Batman, Rozbite Miasto i inne historie to komiks wstydu. Wstydu mojego, bo przeleżał na półce jakiś rok. Na swoje usprawiedliwienie mam tylko, że ja nie wiedział. Ja naprawdę nie wiedział, że jest to prawdopodobnie najlepszy zbiór opowiadań Batmanowych i jeden z najlepszych komiksów o Batmanie w ogóle. Zbiór opowiadań, a w mowie potocznej komiks, ma wiele smaków. Jednym z tych smaków jest styl graficzny, czyli krecha. I na tym fragmencie frontu muszę powiedzieć, że jest mi ambiwalentny. Bo z jednej strony przychrzanić się nie mogę, z drugiej strony opowiadanie takie jak Rozbite Miasto, a później historia, która następuje po rozbitym mieście. No, w mordę przydałaby się realistyczna kreseczka.
Say what?
Komiks jest pozycją gigastyczną. Takiej dozy nuty detektywistycznej, takiej dozy mroku Gotham, takiej dozy mroku w samym Bruce'ie Wayne'ie, to ja naprawdę nie pamiętam na łamach żadnego z mediów. Rozbite Miasto jest opowiastką, a w zasadzie opowiadaniem, może nawet historią wybitną, która doskonale oddaje psychikę Bruce'a Wayne'a, psychikę Batmana, to jak jego trauma w przeszłości wpływa na konkretne śledztwo i jakie ma to konsekwencje. Dlaczego jest to ważne dla Bruce'a łamanego na Batmana. Jak półświatek Gotham odnosi się do samego Batmana, jak bezwzględność Batmana względem płotek przestępczych staje się narzędziem do posuwania śledztwa do przodu, jak również krzewienia strachu. Zwieńczenie tej historii, sama idea zastosowania określonego złoczyńcy, który wcale nie jest oczywisty, sprowadziła uśmiech na moją twarz, bo jest to pewien powiew świeżości, gdzie autor zna uniwersum, zna bohatera, zna postaci wspierające i na podstawie tego potrafi odmalować absolutnie smerfastyczny obraz. Nie tylko postaci, nie tylko głównego bohatera, ale relacji zawartych między nimi, smaczku, pewnego motywu, metafory, który wykracza poza kanon Batmana, czy też kanon samego komiksu i jest pewną nutą transcendentną. Żałoba, gniew pewnej postaci w odniesieniu do jego straty, jak również podejście do tej drugiej osoby do, szukając odpowiedniego słowa, mocodawcy, obrońcy, pewnej szansy, swoista transakcyjność dla jednej strony, z kolei dla drugiej możliwość odmiany całego życia, która zostaje brutalnie wymazana z motywów możliwości. Fantastyczna historia. I pomimo fantastyczności owej historii, to, co wryło mi się w pamięć po przeczytaniu innych historii, to historia alternatywnego Batmana. To znaczy, bez spoilowania, Batmanem nie jest Bruce Wayne. Batmanem jest ktoś, kto nie ma zahamowań przed używaniem broni, jak również eliminacji złoczyńców. Do tego dorzucamy Jokera, który nie jest klasycznym Jokerem, a owym Jokerem jest ktoś zupełnie na pozór nieoczywisty, a z drugiej strony, wziąwszy pod uwagę, jak ta alternatywna historia jest przedstawiona, jak najbardziej oczywisty. Pewien dualizm, który również dodaje smaczku całej historii. Dość powiedzieć, że uniwersum tego alternatywnego Batmana jest niezwykle płodne, bo to jest już moja trzecia lub czwarta styczność z ową alternatywą i wszystkie te styczności są jak najbardziej pozytywne. Ciekaw jestem, czy na łamach polskiego wydawnictwa komiksowego doczekam się pozycji, w której opowieści, a w zasadzie historie komiksowe właśnie z tego alternatywnego uniwersum zostaną zebrane w jedno tomiszcze, w jedną książkę, w jeden komiks, tak żeby zachować pewną ciągłość i poszerzać moją wiedzę na temat tejże alternatywy, bo jest szalenie ciekawa. To, co jest wisienką na torcie, to zakończenie tej alternatywnej historii, kiedy, jakby to powiedzieć, żeby nie zaspoilować, kiedy anihilacja jest tym, co sprowadza z szaleństwa do poczytalności. Możliwość odwrócenia karty, możliwość poświęcenia się dla kogoś, a potem zdanie sobie sprawy, jakie to będzie miało konsekwencje dla osoby, którą chcemy uratować. Niesamowita kohabitacja tych dwóch idei doprowadza do świetnego końca komiksu i powoduje ciary na plecach, bo cała historia została poprowadzona z mistrzostwem. Dość powiedzieć, że wszystkie historie zawarte w innych opowieściach, czyli w samym komiksie, to historie bardzo brutalne, to historie krwawe. Ta z alternatywnej rzeczywistości jest opowieścią najkrwawszą, najbrutalniejszą, a jednocześnie najbardziej smakowitą. Jest to komiks wybitny jako pozycja, zawierająca historie, w najgorszym razie bardzo dobre, w najlepszym wybitne, co najmniej dwie wybitne, a to już o czymś świadczy. Rozbite Miasto oczywiście jest historią na łamach tego komiksu najszerszą, co nie powinno dziwić. Jednak wspominana przeze mnie historia alternatywna również ma dostatecznie dużo stron, by móc rozwinąć skrzydła. Czy chciałbym, żeby miała więcej miejsca? Chciałbym, bo dzięki temu mam wrażenie, pewne motywy poboczne mogłyby rozwinąć się w pełni. Nie to, że tutaj potraktowane są po łebkach, ale na przykład zgłębienie backstory Jokera, tego alternatywnego. Jaka była droga do tego upadku? Bo punkt szaleństwa jest oczywisty, ale od szaleństwa do pierwszej zbrodni jest jednak kawałek czasu, a potem do drugiej, do trzeciej i tak dalej, i tak dalej. Jak Owy Joker pozostaje nieuchwytny, cały czas na wolności. Multum możliwości, multum przestrzeni do tego, żeby budować fantastyczne historie. No i być może w innej pozycji. Nie zmieniając jednak za bardzo strony ani frontu.
Happy or sad?
Sad.
Okay. But I warn you, I'll break your heart.
Already broken.
Batman, Rozbite Miasto i inne opowieści jest pozycją obowiązkową dla każdego fana komiksów DC. Jest pozycją obowiązkową dla każdego fana Batmana. Jest pozycją obowiązkową dla każdego, kto ceni sobie dojrzałe, mroczne i krwawe historie i nie ma wysypki na superbohaterów, bo to jest dosyć ważne. Jest to komiks, jak i pozycja komiksowa, która ze wszech miar zasługuje na uwagę. Jedyną łyżką dziegciu jest styl graficzny, który dla mnie całościowo pozostaje neutralny, ale gdybym miał się czepiać, to powiedziałbym, że o wiele bardziej leżałaby mi kreska naturalistyczna, właśnie ze względu na krwistość i brutalność pewnych opowiadań, o których już wspomniałem. A i owa naturalistyczna, naturalna kreska pozwoliłaby jeszcze wyraźniej to wydobyć. A tak przy, nazwijmy to, zastosowaniu krechy neutralnej, trochę to ginie w tłumie. Jednak wszystko pozostałe mega. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.